Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest z nami Artur Kowalski. Przywitaj się.
Witam.
Powiedz nam coś o sobie.
No cześć.
I... Hmm.
Ym, y,
Jakieś hobby może, zainteresowania, nie wiem.
interesuję się graniem, słuchaniem muzyki, zbieraniem płyt muzycznych.
Kurwa, rzeczywiście oryginalny, no. Jak, jak każdy siedemnastolatek po prostu, no. W tym świecie zamiast czytać książki, to nie oni napierdalają w te głupie gierki.
Yy, żal. Ale nie, ja mało gram. Ja głównie słucham muzyki. To jest mój cały świat. To jest moja dusza.
Ogólnie jestem przeziębiony troszkę, więc może coś nie tak być, czasem mogę coś kasznąć, nie wiem.
Dobrze.
Bo... No, powiedz coś jeszcze.
No, sobie siedzę właśnie tutaj.
Artur Kutas! <coughs> O, przepraszam.
No ja też również, przepraszam, bo zobaczyłem śmieszny obrazek w internecie i lekko poniósł mnie śmiech.
O. Kowalski chuj! O kurde. Znaczy...
O, wszystko w porządku z panem?
Tak, jest okej. Okay. Ginę, nie!